Cześć siemanko, z tej strony Chemik. Dzisiaj dobieramy płytę główną pod Intela Core i3 10100F. Zapraszam na materiał. Tak więc znajdujemy się przed komputerem i zaczynamy od konstrukcji jak zwykle najtańszych pod i3 10100F. I od razu mówię, takie same płyty bym Wam polecił pod i3 10100, czyli ten procesor z kartą graficzną. Tutaj nie ma większych różnic. Ja wiem, że procesor ten ma TDP na poziomie 65 W, czyli tak jak na przykład i5 10400, z tym, że ma mniej rdzeni i wątków, stąd wybór płyt będzie z deka odmienny aniżeli do tamtego procesora. Lećmy zatem z pierwszą propozycją. Pierwszą propozycją będzie MSI H410M Pro. Płyta główna MATX-owa. Widać, że biedna, widać, że no tutaj trzeba było oszczędzać jak się da, żeby ta płyta w ogóle mogła gdzieś wejść na rynek. No bardzo biedna sekcja zasilania, ale przynajmniej mamy 8-pinową kostkę zasilającą, więc nie powinno braknąć, powiedzmy <laughs> braknąć prądu w naszym procesorze. Dwa banki na RAM, więc tutaj albo decydujemy się na jakąś jedną kostkę, nie wiem, 8 bądź 16 GB na początek i potem rozbudowujemy, albo już finalnie tutaj montujemy dwie kości o takiej pojemności, jaką chcemy mieć docelowo. No cóż, wiadomo, przy niskim budżecie trzeba pójść na pewne kompromisy. Tylko 4 złącza na SATA, jeden slot na M2, jedno długie PCI X16, wzmacniane o dziwo w tej cenie i jedno krótkie PCI. Jeżeli chodzi o złącza wejść, wyjść, no to mamy najbardziej podstawowe, no jak na przykład USB 3.0 na front. Tutaj chyba jakieś jedno podłączenie do LEDów, ale to też raczej nieadresowalnych. Jeżeli chodzi o porty wyjść, no to nie ma tragedii, szału też nie ma. No 4 USB 3.0, biedna dźwiękówka i dwa porty USB 3.0. No cóż, w cenie 319 zł to i tak bardzo dużo. No i chipset najniższy też, H410, no to tutaj wiadomo, że musimy pójść na te kompromisy. Dobra, druga propozycja też biedna, minimalnie droższa, ale też bardzo biedna, natomiast według mnie już sporo lepsza. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj bardziej rozbudowaną sekcję zasilania, po prostu więcej ma faz. Mamy też jedno złącze M2, ale za to dwa krótkie PCI, jeden długi, też niestety tylko dwa banki na RAM, kostka 8-pinowa. Ilość złączy SATA chyba jest taka sama, ciężko się dopatrzyć, bo nie ma tu jakichś dużych zdjęć. Jeżeli chodzi o porty wejść, wyjść na tylnym panelu, no to jest biedniej, bo mamy tylko dwa USB 2.0 i dwa USB 3.0. Też biedna dźwiękówka.
No cóż, ale za to mamy lepszą sekcję zasilania, więc coś za coś, że tak to ujmę. Cena 349 zł, jest to Asus Prime H410M-E, czyli znowu najbiedniejsza konstrukcja, najbiedniejszy chipset. Dobra, lecimy z półką średnią i tutaj bardzo często przez Was zapytywana płyta, ale niejednokrotnie bardzo polecana do tych tańszych konstrukcji Intela 10 generacji, mianowicie MSI MAG b460 Torpedo. Mamy już tutaj wyższy chipset, bo B460 i zdecydowanie jest to no wiele, wiele lepsza konstrukcja. Cenowo no wypada tak no trochę jednak więcej, tak, bo tu mamy 349 bądź nawet 319 zł, a tu mamy 429 zł, czyli na dobrą sprawę 110 zł więcej. Ale uwierzcie mi, że warto. Nie dość, że mamy pełnego ATX-a, mamy dwa złącza M2, w tym jedno na shieldzie, mamy o wiele bardziej rozbudowaną sekcję zasilania, do tego chłodzoną, do tego 4 banki na RAM, do tego więcej SAT, do tego USB 3.0 na front oraz USB typu C na front, więcej podłączeń pod LEDy, dużo więcej USB-ków, rozbudowana o wiele bardziej dźwiękówka. Jednym słowem, pod zablokowane procki Intela jedna chyba z najlepszych konstrukcji, cena, możliwości, jakość, w cudzysłowie wydajność. 4 sloty PCI Express, w tym dwa długie, dwa krótkie, w cenie 429 zł, no chyba więcej sobie już wymarzyć nie można, tak na dobrą sprawę. Kolejną konstrukcją z punktu tego średniego pułapu cenowego będzie ASRock b460 Pro 4. No, mniej opłacalna po prostu konstrukcja niż MSI z prostego powodu, powód jest cena. 489 zł, no jak ktoś lubi białe, no to ładniejszy dla niego design. Ale też mamy dwie M2, jedna na shieldzie, mamy M2 na Vivkę, więc to jest plus. Mamy za to biedniejszą sekcję dźwiękową, czyli kartę naszą muzyczną, z tym, że mamy szybsze USB-ki, w tym USB-C. Tam z tego co pamiętam nie było USB 3.2, a tutaj już mamy. Mamy to też możliwość podpięcia pigtaili właśnie na tym, pod tą Vivkę, pod to M2 na Vivkę, tutaj wbudowane na płycie. Jeżeli chodzi o sekcję zasilania, no to jest nieźle. 4 banki na RAM, no już mniej nie będzie, że tak powiem, w tym pułapie cenowym. Nie ma, z tego co widzę, nie ma USB-C na front, więc duży minus dla ASRocka, że w tej cenie tego nie dali.
Ok, lecimy z płytami już z tego najwyższego punktu i uwierzcie mi, nie będzie ROG, ale też będzie Asus. Po prostu nie chciałem dawać tych najdroższych płyt, bo stwierdziłem, że powyżej pułapu, tak jak tu widzicie, 559 zł bądź 569 zł, każda płyta już pod tego procka będzie naprawdę dobra, z możliwością upgrade'u topowej siódemki na dziesiątej generacji. Zaczynając od pierwszej konstrukcji, Asus TUF Gaming B460 Plus. W moim zestawieniu z tego najwyższego segmentu ta płyta będzie gorsza, ale mówię ją jako pierwszą z prostego powodu, jest po prostu troszeczkę tańsza. Mamy dwie M2, mamy no niezłą sekcję zasilania, ale właśnie z tego tytułu, że tylko niezłą, a nie bardzo dobrą, znaczy inaczej, jest dobra, ale nie bardzo dobra. Ta płyta jest gorsza od drugiej zaproponowanej, którą zaproponuję przeze mnie w tym zestawieniu jako ten high-end. Czy ja bym ją wybrał? Raczej nie, z prostego powodu jest za droga. I jest bardzo dobrą konstrukcją, natomiast ktoś musiałby być fanem Asusa TUFa, żeby tą konstrukcję wybrać, tak to raczej <laughs> nic rozsądnego nie przemawia za jej wyborem. 559 zł. Po prostu wziąłbym na przykład to Torpedo za 429 zł, a jeżeli bym chciał coś droższego, no to bym właśnie wziął MSI MAG B460 Tomahawk. No jest kolosalna różnica między tym MSI a Asusem, ale też między tym MSI MAG B460 Torpedo. Tutaj mamy 429 zł, tutaj mamy 569 zł. No więc różnica też nie mała. No ale sami zobaczcie, dwie sieciówki, dużo szybkich USB-ków, USB-C, bardzo już wysoki kodek dźwiękowy. Do tego mamy no, sporo złącz, wejść na samym laminacie płyty głównej. Możemy praktycznie wszystko podpiąć, też mamy USB-C na front. Mamy M2 na shieldzie oraz nie. Mamy bardzo rozbudowaną już tej sekcję zasilania, chłodzoną, więc nasza i3 będzie się czuła bardzo przytulnie na takiej płycie głównej. No cóż, cena nie mała, także co kto chce. Do na przykład komputerów biurowych zdecydowanie bardzo polecam Wam te najtańsze płyty, czy to MSI, czy to Asusa. Jeżeli chcecie Asusa test, no to oczywiście był komputer składany na moim kanale na tej płycie głównej, zapraszam do materiału. Jeżeli coś chcecie najbardziej rozsądnego, cena, możliwości, jakość, wydajność, no to zdecydowanie MSI MAG B460 Torpedo, a jeżeli chcecie dopłacić do trochę lepszej płyty, no to MSI MAG B460 Tomahawk. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat. Przejdźmy do podsumowania. Tak więc podsumowując ten materiał, myślę, że dla każdego z Was gdzieś znalazłem płytę główną, która będzie naprawdę dobra w swojej cenie, w konkretnym pułapie cenowym akurat dla Was pod tą i3 10100F. I tak jak mówię na samym początku, nieważne czy to jest F czy bez F, to jest praktycznie ten sam procesor i możecie śmiało obsadzać oba na tych moich propozycjach. Bardzo zachęcam do sprawdzenia opisu, tam są wszystkie linki do omawianych płyt głównych. W tym materiale to by było na tyle, mówi do Was Chemik i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. See ya!